Szanowni Państwo, przed nami wyjątkowy świąteczny czas. Czas odradzania się nowego życia, zwycięstwa dobra nad złem, wiary i nadziei na lepsze jutro. Wielkanoc jednoczy nas wokół tego, co dla każdego z nas najważniejsze. Wstrzymuje bieg codziennego życia, pozwala cieszyć się bliskością rodziny i przyjaciół, dzielić się miłością i życzliwością z drugim człowiekiem. To także moment zadumy nad kolejami naszego losu i refleksji nad światem. Pragnę życzyć, by święta wielkanocne przyniosły nam wszystkim radość i pogodę ducha, spokój, harmonię i poczucie jedności. Niech każde spotkanie w gronie rodziny czy przyjaciół będzie okazją do dzielenia się wzajemnym szacunkiem i zrozumieniem. Niech ta Wielkanoc będzie czasem spędzonym w zdrowiu i uśmiechu. Niech to będzie także moment choćby symbolicznego wsparcia dla naszych sióstr i braci z Ukrainy, którzy w swoim kraju cierpią z powodu bestialskiej agresji, i dla tych, którzy w Polsce, także dzięki Państwu, odnaleźli bezpieczną przystań w ucieczce przed wojną. Niech te święta umocnią naszą więź i wzajemne zrozumienie i potwierdzą, że Ukrainki i Ukraińcy stali się nierozerwalną częścią naszej społeczności. Mimo trudów i trosk, mimo tego, że będą to niestety wyjątkowo drogie święta, życzę Państwu zdrowia, szczęścia i pomyślności, optymizmu, który niesie wiosna, a także wszelkiej dobroci, która napełnia serca każdego z nas. Niech ciepło i wzajemna życzliwość towarzyszą nam nie tylko w czas Wielkanocy, ale każdego dnia. Wesołych świąt!